Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mass Effect trzy. Odcinka dawno nie było, nie, nie bawiłem się w gotowość bojową na sto procent, gdyż serwery multiplayer są troszkę opustoszałe, a nie mam aż tyle czasu, żeby szukać, spędzać tyle czasu na szukanie zawodników. W ogóle zacząłem zauważyć, że odkąd jestem na nowym dysku, to Fraps minimalnie mi zwalnia. Ja się zdziwiłem, bo nie wiedziałem, kiedy nagrywałem, a kiedy nie. A nie wyświetla mi się ostatnio ten pulpicik z F P S-ami. Więc co mamy zrobić? Mam nadzieję, że nie będziecie słyszeć tych cholernych syren i karetki, która gdzieś jedzie. Mam nadzieję, że to nie po mnie. Mm, słuchajcie, w tym wypadku... Kurde, ale dlaczego jeszcze nie naprawili tej Normandii? To mnie irytuje.
What kind of soldier looks at a camp that turns people into husks and goes, yeah, I want to help with that?
<laughs> Dobra.
Same guy that lets Cerberus stick Reaper tech into his skull.
Commander, it seems Tali's taking what happened on Horizon hard. She's in the lounge if you want to check on her.
E, w barze? Gdzie w barze? Chodzi o pokłady załogi? Kurczę, no wiem, już przestańcie trąbić, bo chcę z Tali pogadać normalnie. Tali, gdzie jesteś? E, gdzie jest Tali? W barze. W barze na Cytadeli, czy gdzie w barze? W, w barze! Nie w bazie, w barze. Nie, tam już mówiłem, że nie chcę z tobą gadać, bo mnie przerażasz. W ładowni? Nie, raczej jej nie będzie, no bo ma być w barze. A może spróbuję zrobić tak. Spróbuję polecieć do... na Cytadelę, a stamtąd spróbujemy zorientować się co i jak i czy... Już Czałkas też chce ze mną pogadać? Dobrze, to wiem, wiem, że się gubię. Gubię się, dawno nie grałem. Lecimy pogadać z doktor Czałkas. To dlatego tak stała i dziwnie się na mnie patrzyła. Cześć Czałkas. Co się stało się?
Commander, an opportunity has come to my attention that may interest you.
What's going on, Doctor?
Słucham cię.
Refugees arrived at the Citadel recently in possession of military-grade medical supplies and equipment. In reviewing our inventories, I determined we have an excess of medical supplies to treat contagion, exposure, and malnutrition.
O.
They're equipped to help injured soldiers, and we have supplies to help suffering refugees.
Precisely. Perhaps you could ply your charms to broker a trade.
Okej.
I'll find the refugees as soon as I...
Speak with Tactus. Many of the refugees near the Citadel docks look to him for lead. With access to their equipment and materials, I believe...
O, super. Jestem za. Wiem, że nie lubicie, kiedy omijam te główne wątki, chociaż Mass Effect zostało mało, ale mam dzisiaj trochę czasu, więc może dogram go do końca. Nie wiem oczywiście, ile z tego wyjdzie, ale mam nadzieję, że nie będę musiał tu siedzieć przez następne bite trzy godziny. Garrus wspomniał... Boże, teraz odpalił się głupi sekwens. A, zobaczmy, czy Miranda może coś śpiewa. Odpalił się głupi sekwens, zaglądał artykuł, nie. Zgłaszam się. Lee Riley.
Aha. Nie pamiętam nawet, kiedy był ten quest, ale okej. Mm, więc lećmy. Widziałem ten Keyboard Editor, który mi podesłaliście, ale tam niestety nie mogłem znaleźć Combat Efficiency. Kurczę, i znowu się pomyliłem. A teraz się okaże, że jestem na Cytadeli, ale nie pamiętam. Boże, jak ja dawno nie odpalałem Mass Effecta! Wybaczcie mi.
The Alliance has issued warnings about Sanctuary.
Dobrze, dobrze.
Cerberus bastard.
Dobrze. Aha, ona pochodzi z horyzontu. Okej, skoczmy przez przekaźnik i lećmy na Cytadelę. Tak, tam jest baza człowieka iluzji, ale my mamy... Yeah. Ale mamy interes na Cytadeli, jak zawsze Cytadela jest chyba najczęściej odwiedzana właśnie w tej części. Może mi się tak wydaje, ale jest tyle wątków na Cytadeli, bo w, w dwójce w ogóle nie odwiedzaliśmy jej.
You're clear to dock, Normandy. Do you need ground transport?
Ehm, tak, lećmy od razu do czyśćca, bo chcę z Tali, poga- Tali pogadać.
We'll have a cab ready for you.
Yay! Bring me a crib, bring me a crib. Umca, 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 umca. O, tam ktoś hefta. Okej, jak tu się mapkę otwierało? Jej, mam mapkę. Ale nie ma Tali. Coś pomyliłem.
Spectre status recognized.
Cholera jasna. Dobra.
One moment, please.
Skoczmy na doki, no bo w dokach jesteśmy pewni, co mamy zrobić. Czyli mamy znaleźć przywódcę uchodźców o imieniu Tychus bodajże.
Now arriving at docking bay D twenty-four.
Ale tu jest tylko Garrus. O, siema Garrus.
Shepard, glad you came.
Aha.
What'd you have in mind?
Something that doesn't involve fighting Reapers.
I don't think they've conquered the bar yet.
I already scoped it out. But then I thought, if this was my last day alive, I'd actually like to remember it.
Aha, końcówka.
So?
So, I had an idea.
Where are we going?
Somewhere we're not supposed to.
Some things never change, do they?
Ever have that one thing you always wanted to do before you died, Shepard?
Too busy trying to live. What's yours?
The whole time I worked at C SEC, I'd stare up at the top of the Presidium and say to myself, I want to go up there. But I never did. There were a hundred thirty-seven regulations telling me I couldn't.
sto trzydzieści siedem sześćset, dobra.
So you got them changed?
No. Now I just don't give a damn.
Figured it's time to do something stupid just for the hell of it. Might be the last chance we ever get. A little busier than I imagined.
How about a dive in the pool?
<laughs>
You obviously haven't seen Turians swim. It's a lot of flailing and splashing interrupted by occasional bouts of drowning.
You're right. I just have to save your ass again.
It'd make up for all the times I pulled your ass out of the fire. Noveria, Feros, Ilos. We've had a hell of a ride, haven't we, Shepard?
Times like these, you know who your real friends are. They're not the ones running around looking for an escape route. They're the ones who stand at your side through the worst of it. Who never give up on you. I'm lucky I can say I know someone like that.
So am I. You're not going to propose marriage now, are you?
<laughs>
Now, before we head back, there is one thing we're going to settle, once and for all.
<laughs>
Not saying you don't know how to handle a gun, just saying some of us know how to make it dance. So, let's find out who's really the best shot.
There are a few people in the galaxy who've seen me in action, Garrus. They seemed impressed.
Yeah, but I've actually seen you dance, Shepard. No comment.
All right, Vakarian, you're going down.
And don't worry, I loaded it with practice slugs for when you miss. That was an easy one. Let you build up your confidence. Long range, I wrote the book. Nobody alive can do this, not even Commander Shepard. Give me a tough one. I said a tough one.
Uwielbiam takie scenki.
Step aside.
Zestrzel cel.
Do it. Nobody alive, maybe, but technically I died.
Yeah, well, next time we'll throw in a herd of rampaging clicks, and that's how you separate the rookies from the pros.
<laughs>
Nie wiem, czy to dobrze wpłynęło na moją reputację, ale ja akurat lubię się... No cóż, ja oszukuję. Ja nie mam nic przeciwko popisywaniu się w, w jakimś tam stopniu, więc... Kurczę, no i nadal nie wiem, gdzie stali.
I to mnie bardzo smuci, ale podobała, podobała mi się bardzo ta wstawka. No i widzę, że trochę jeszcze polatamy. Wiem, że nienawidzicie tych misji, w których ja biegam jak pojebany i szukam wszystkiego, ale nigdy nie żałuję tych sekwencji, gdyż naprawdę twórcy postarali się, żebyśmy mieli ten kontakt z drużyną i to jest fajne.
Spectre status recognized. Please select a destination. One moment, please.
W dwójce tego aż tak nie było, Liara, ale Liara nic ode mnie nie chce.
Now arriving at Presidium Commons.
Kurczę, gdzie jest Tali? God damn it! Hmm.
Spectre status recognized.
Możemy jeszcze zobaczyć port, obszar tymczasowy, bo tu może być ten cywil.
Please select a destination. One moment, please.
I wiem, że da się jakoś trafić do tej planety Hanarów, bo miałem, nawet miałem, jest w, gib, w, gib, w, gib, w Gibecie?
Now arriving at Docking Bay E twenty-four, Emergency Civilian Housing.
Cyan Jazz? Boże. Co to jest Cyan? Mamy taką nieszczęśliwą możliwość. To ty chcesz robić zdjęcia, a tobie to kici w oko. Tu jest tablica pamięci. I tu w pojedynczych bunkrach są rzeczy.
Maintain, my brothers and sisters.
Welcome to Batarian State Arms.
O ja. Joj.
Please observe all caste restrictions when making a
Remember the pillars of strength
Pancerz
purchase.
that hold our people high.
terminu. Oj, oj, ale fajnie wygląda.
Show the galaxy our resolve. I
No, fajnie
Stand
know your faith
wygląda.
strong for your people with Batarian State Arms.
is weak. Our government has fallen, but if you hold the pillars of strength in your hearts, please, just don't give up.
Kaznodzieja batariański, nie? To coś nowego. Co się namnożyło tych wszystkich ludzi. O, tu jest ten Sejan.
Damn it, I'm telling you, someone sabotaged the Medigel dispensers. No, if I knew who, I'd have had them arrested. It doesn't matter. What matters is that I've got Turian soldiers dying for lack of medication.
A, to on tak jest.
I recognize you. You're Commander Shepard.
And you must be Tactus. Heard the refugees consider you their leader.
Yes, someone needs to sort out this mess. C SEC has tightened access to the Citadel, and we've got desperate people down here with no place to go.
I also hear you need basic medical supplies.
Muszę poczytać, od czego zależy ta farba na głowie Turian.
Doctor Chakwas spoke of a mutually beneficial trade.
I tried to be clear. In my experience, the Alliance looks out for their own. Trust is a hard thing to come by these days. I know you need our military supplies, but they're worth far more than your basic meds. Her offer wasn't satisfactory.
Postąp słusznie, o.
Your people need our supplies, and my people need every edge we can get. Your combat-grade meds will make a difference. And our mission may just save everyone.
Uwielbiam te opcje dialogowe.
Now is not the time for pettiness or mistrust.
With our day-to-day worries, it's easy to forget we are all in this together. I'll have my people contact yours. You'll have your supplies as soon as possible.
Dziękuję.
Kocham rozszerzone opcje dialogowe. Ładownia Sion. Zobaczmy, kto to jest ten Sion. Czy powinienem go kojarzyć w ogóle? A chyba cię kojarzę.
Men, get ready for trouble.
Nie, jednak cię nie kojarzę.
Not here for that, Sane. Just want to talk about Jonah Sederis' release.
Oh, you're the one coordinating that, right? My idea, you know. Aria came to me looking to gain Eclipse support. I'm leveraging it to bust the boss out.
Nie potrzebujesz yy,
Sane, you should run Eclipse.
Huh?
You can do it. Leave Sederis locked up and make the deal with Aria yourself.
Hmm. Aria would be a step up. And you think she'd let me run things?
I don't see why not.
Right. Right. Then that's the plan. Keep Sederis in jail. I'll call Aria right away.
Okej.
Good man.
Nie było ciężko. Sprzedawca.
You have a copy of a Shepard V I?
Oh yeah. The one based on that war hero? We locked it after some kid spilled soda over the hardware. I'll unlock it, but we've only got the demo version working.
Good to meet you. I'm Commander Shepard, Alliance Navy.
Haha, you got to be kidding me.
Extranet says you're Alliance military. Take care of yourself out there, officer.
Come on. Nice. I know, I know.
James dalej gra w kartę.
You thought I was bluffing, but I'm about to make my comeback.
Okej. Dobra. Ach, tu się nic nie da załatwić na tej cytadeli, tylko bieganie, bieganie, gadanie, bieganie, bieganie, gadanie. Ale mamy zaćmienie, spoko. To nawet gdy nie będziemy mieli stu procent, jesteśmy na plusie, bo siły najemników się przydadzą.
Shepard, the council withdrew the release order for Sederis. Aria T'Loak, of all people, got him to do it.
Spectre status
Crazy.
Hehe.
recognized. Please select a
No i dobrze.
You can say that again.
destination. One moment, please.
Zobaczę na chwilę do szpitala. Kurczę, no wybaczcie mi za ten odcinek. Wiem, wiem, przynudzam. Znowu, znowu, znowu Bielak tych chujnie i tak dalej, i tak dalej.
Now arriving at Huerta Memorial Hospital.
Jacob i doktor Silon. Kto to jest doktor Silon? Pewnie dla niej coś mam. Muszę jej coś zanieść. O.
Something else?
I'm glad we had time.
Me too. And Shepard.
Take care, Jim.
You too, Shepard.
Dobra, dobra. No, gdzie jest doktor Sion, Saigonki i tak dalej, i tak dalej, bo mi jest potrzebny. Majster, gdzież pan jest? Podświetl mi majstra. On jest w dwójce w laboratorium, czyli będzie tu albo tam.
There's got to be something.
I came across this treatment plant at a chemical plant.
Masz.
Could it help?
Treatment? What if...
Super, jestem z siebie dumny, bierz. Eee, dobra, chyba wiem, gdzie jest Tali. Okej. Okay.
Spectre status recognized.
Obczailiśmy wszystko, nie, jeszcze bar oczywiście trzeba lecieć do Arii.
One moment, please.
Kurczę, no ja wiem, że powinienem to wycinać, ale wydaje mi się, że to są dosyć rzeczy ważne w, w Mass Effectie i powinniście
Now arriving at fourth level, Purgatory.
Anyhow, enough about my armor.
też wiedzieć.
Let's find the gang and celebrate while I'm still here. Which part?
Unza, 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 unza. Ten beat jest dead fajny. Mówiłem to już, nie? Dobra, Aria. Hej, Aria.
Look who's here. The Blue Suns, Blood Pack, and Eclipse are in my pocket. I'll send them to war. Is there anything on your mind? I'm sure.
Jej, everything is okay. Mamy wszystkie siły. Gdzie jest teraz Joker i Eddie i czy da się z nimi pogadać?
What the hell's your problem?
I'm not skinning the Alliance. Screw you.
Tu czy ja z wami gadałem może?
I always thought this place would be cool if it didn't involve so much walking.
Okej.
If you're in pain, I can carry you.
Dobra, już, już. Już mogę uciekać, już mogę uciekać. Jej! Dobra, lecimy na statek i zanim oczywiście wykonamy jakiegokolwiek questa, to znów będę musiał zrobić cięcie, a i w sumie... O, i w sumie to będzie odcinek, o tak, o tak. I od razu zacznę się, zajmę się nagrywaniem kolejnego odcinka, żeby wrzucić wam go dzień następny.
Spectre status recognized. One moment, please.
Ha, ależ to jest cwane, jestem z siebie dumny. W sumie, nie, nie, to się za długo będzie <laughs> renderowało.
Now arriving at docking bay D twenty-four.
D dwadzieścia cztery, wiem, słyszałem to już tyle razy.
I'd like to request a transfer to a zone with Reaper, Sergeant.
And may I ask why you think your deployment deserves special treatment, Private?
Boże, ta baba mnie wkurza, gada z nią już po raz moją setną wizytę na tej pieprzonej Normandii. Dobrze, Czałka z tobą porozmawiać. W sumie fajny quest z tym. Um... No dobra, ale przy okazji mogę to załatwić. Nie, to nie tutaj. To było tutaj? Tak, tu jest Tali.
Shepard! Want a drink? I'm toasting Miranda, I think.
How are you getting drunk?
Very carefully. Turian brandy, triple filtered, then introduced into the suit through an emergency induction port.
Najebana Tali.
That's a straw, Tali.
Emergency induction port. It's actually getting a little harder to get it into the slot. I think that means it's working. She was so rude. What did Jack call her? Cerberus cheerleader? With her perfect jeans and that attitude and...
Tam można sobie posłuchać.
and still, she got it done. She stopped her father.
I didn't realize this would be so hard on you.
I didn't like her. Keela, she was such a bitch. But I respected her. Sometimes that's better than liking.
Podoba mi się rosyjski akcent.
She did whatever it took to stop her father. She never gave in to him, never changed herself to please him.
Ah.
Don't ah me. You sound like a Vorcha.
Seeing a bit of yourself in Miranda fighting her father?
I spent my life trying to live up to him. Then making up for his mistakes, doing what he'd have wanted.
It's never that easy.
When do we get to stop reacting to our parents and start living for ourselves?
The answer to that one's at the bottom of that glass.
I might need help with the induction straw. Port, you know. I'm having a drink with my boyfriend. My human boyfriend.
<laughs> Stoimy tu przez pół godziny.
<laughs> My father would have hated you.
Here's to him, then.
And to Miranda. Nice job, you genetically perfect Cerberus cheerleader bosh'tet. Keela Solai.
<laughs> No, i odbieracie mi tej przyjemności. Chcę jeszcze z nią pogadać. Ale podobało mi się with my boyfriend. My human boyfriend. <laughs> Masakra. Dobra, Najeba Natalii to jest jeden z moich ulubionych widoków tej ee, <laughs> gry. Kurwa, nie mogę. Okej. Chodź Czałkas, jak udało się wszystko? Where are you? No.
You always pull through, Commander.
Dobra.
We've received the supplies from Titan.
Super, a teraz... Ja nawet nie wiem, gdzie są te ulepszenia, kurwa. A jeszcze wiem, kogo mogę odwiedzić. Mogę jeszcze odwiedzić Liarę. Zobaczymy, czy u niej mam jakąś opcję dialogową i tym zakończymy ten odcinek. Wiem, że nie zabijecie i tak dalej, i tak dalej, ale wiecie, że was kocham.
Doctor T'Soni found useful information in the data.
How's Miranda?
Dobra.
She'll make a recovery.
I'm not surprised. Miranda always struck me as a driven woman. I'm glad she made it.
Ona gdzieś jest tutaj, czy coś? Terminal handlarza. Ja to nie chcę, ale chcę to. O. Dobra. <clears throat> Tak więc wiem, że mnie tam ubijecie i tak dalej, i tak dalej, ale to już koniec tego odcinka. Zagrajmy w Mass Effect trzy. A teraz, żeby was nie zanudzać, oczywiście, i żebyście nie musieli czekać na odcinek tak długo, zaraz zabieram się za nagrywanie kolejnego odcinka tej wspaniałej gry. Siemanko, do usłyszenia, mówił Bielak dwieście sześć.